Słuchaj, boys and girls, hello, welcome to Man in a Panda Tarnobrzeg Days edition.
A to już jest?
Don't worry. Boys, we're very lucky. Boys, you just finished. Już skończyliście. Man in a Panda. Fast Fingers. Cześć chłopaki, hello.
Siema.
Siema.
No jak było? Kurde.
Gorąco.
Ciepło.
Ciepło było, no widziałem wszystko tam, wodę tam.
Przepraszam, ja już kończę.
Nie, nie, smacznego, smacznego. Na pewno chudłeś 5 kilo pod...
Ze trzy myślę, że tak. Ze trzy myślę, że tak.
Kurde, pod wstęp taki, nie?
Zamknę drzwi ze sobą.
To jemu się przyzna.
No, no.
Będzie słychać tam strasznie.
Nie, będzie okej.
Strasznie go ulało.
Chłop, słuchaj, bo ja nie chcę trzymać wszystko twój czas. Mam, dzięki, ty jesteście tu, wiesz, robię taki wywiad na Dni Tarnobrzega. Mam kilka pytania i będzie wkrótce jak normalnie edition, dobra? Pierwsze pytania, na wszystkie można odpowiedzieć, bo nie będziemy gadać do polityka i tam rzeczy. Allegro jest, jest lato, słońce jest. Wiem, że wy mieliście wasze problemy na polityki, wasze jest zawsze ktoś, bo ktoś nie rozumie, czy wy jesteś kurda muzyka i miłość i kochać i macie zawsze, no, ludzie, którzy nie rozumiem was, nie?
Pod górkę, pod górkę.
O to chodzi, wiesz co, że my nigdy nie byliśmy zespołem ani politycznym, ani nie śpiewamy, nie opowiadamy się za żadną ze stron, a zostaliśmy przypisani gdzieś tam do jakiejś konkretnej jednej.
No. No, ja rozumiem wasze teksty, w sensie, bo śpiewacie bardziej po angielsku, nie ma żadnej rzeczy tam,
Tak. No właśnie, wiesz co,
no w sensie, wiesz, ekstrema do jednej strony, jak sami mówimy, jest po prostu super.
i to jest, wiesz co, najgorsze, że właśnie, że ludzie nie potrafią tego zrozumieć za bardzo, bo wiesz, to jakich, nie wiem, ja chodzę na mecze, mam znajomych, jakich mam, ale to wiesz, jedno z drugim nie ma nic wspólnego, wiesz, muzyka to jest muzyka, więc to najbardziej chyba boli, że czasami zostajemy tak, wiesz, szufladkowani i no nie ukrywam, że zamyka nam to wiele dróg, ale no niefajne to jest, niefajne to jest.
No. I po co? Muzyka jest muzyka, właśnie. No. No, zgadzam się. Dobrze, szybko, bo nie, ja chcę tylko otwieram się, nie chcę, bo wiesz, normalnie będziemy pojechać gdzie. Słuchaj, ja będę pytać każde w tego pytania, każde zespoła Tarnobrzega. Co to znaczy miłość dla was? Każdy można odpowiedzieć. Co to jest miłość dla was? Dla mnie jest dla dzieci i dla żony, ale dla was?
Ja kocham piwo na przykład.
<laughs> A to jest, no to jest też dobrze.
To też jest dobra miłość, nie?
No, ale zimno, nie?
Mateusz lubi jeść na przykład.
No miło, przywiązanie do czegoś, kogoś.
No, nie tylko jeść, no to nie jest najważniejsze w życiu, no nie?
No.
Coś ważnego dla danej osoby, no nie? Bardzo ważnego.
Wy macie dzieci? Nie, na razie
Nie.
Nie,
nie, nie?
O właśnie, nie jest żonaty.
nie. Sami jesteśmy dziećmi, to wiesz, nie?
Każdy, no nie kawaler, ale...
Nie pytam, bo mój syn poszł wczoraj do, no powiedziałem wcześniej, nie?
Tak, tak.
Mój syn i to, wiesz, ja robię wszystko dla dzieci, więc no. Ej, słuchaj, mam takie pytania, ja mam tutaj przygotowania i będziemy kolej, będę zacznie, idziemy kolej i potem każdy ma szansę do odpowiedzi, nie? To jest tylko powiedzmy twoje ulubione i mów to czy to, nie? I może być, więc Marcin, przepraszam. Garden party or Czyli w imprezę w no.
Garden Party. Garden Party, zdecydowanie.
No, zdecydowanie, ja też, ja też.
<laughs> Ej, przepraszam cię, mogę otworzyć drzwi, bo ja tu zaraz się tutaj, wiesz.
Nie, no pewnie, jest gorąco, wiem. Tylko, bo wiesz, wcześniej było, bo było strasznie gorąco dzisiaj, wiesz, i też mam otwierane.
Jasne, wiem, wiem. No, ale nie wiem, czy nie będzie tam, wiesz, huczało nam trochę.
Nie, spokojnie. Mikrofon działa. Kurwa, Michał. Herbata czy kawa?
To i to, na równo.
Nie można, muszę wybrać jedna. To jest gra, zasada.
On zawsze tak.
Kawa, dobra.
On zawsze jest jak rumianek taki, wiesz.
Różowy czy niebieski?
Niebieski.
Czemu niebieski jest kolor dziewczyna? Różowy jest dla chłopaków.
Ale niebo jest niebieskie, niebo jest piękne.
Dobrze. Pies czy kotki?
To.
Mati. Kot. Dobrze, jedziemy.
Jezu, Mati, co ty robisz w tym zespole?
Góry czy morze?
Góry, oczywiście.
Góra, nie. Masz swoje ulubione? W Polsce nie?
Nie, ogólnie uwielbiam Tatry całe, tak wiesz.
Ogólnie lubisz tam. I co, no tata, i co, do spacerek czy tym tylko leżeć i no, super.
Tak. Spacer, nie, nie, leżenie nie, jeżeli w góry, to trzeba coś pozwiedzać.
No. M jak miłość czy ojciec Mateusz?
Ani to, ani to. Nie oglądam TV, nie seriali.
Na wspólnej, na wspólnej.
No, on jest nudny.
Dobrze, dobrze. The Beatles or Rolling Stones?
Rolling Stones.
Rolling Stones. W piątek wieczorem czy niedziela po południu, Mati?
Piątek wieczorem.
Naprawdę? Ej. Francja czy Włochy?
Włochy.
Tak, lub byłeś tam, nie wiem, jedzenie lubisz?
Nie, a we Francji byłem i mi się strasznie nie podobało, we Włoszech nie byłem, mam nadzieję, że będę, ale myślę, że mi się szybko to spodoba.
To tylko przejazd.
Dobra. Jabłki czy pomarańczy?
TSO, TSO!
Będę patriotą jabłka.
Jabłko, no super.
Brawo.
Tutaj mamy pełne jabłki tutaj.
Tak.
Już lata 60. czy lata 80.?
80. zdecydowanie.
Dobrze. Wiem, czy ten tattoos or piercing?
Tak, przepraszam.
Tatuaż czy kolczyki?
Tatuaż, kolczyki, tatuaż.
Tatuaże.
Przecież masz same kolczyki.
Szalotka czy sernik?
Szarlotkę.
No super, super.
Oczywiście.
Bolek czy Lolek?
Lolek. Lolek.
Skąd ty masz te
Lolek.
Bolka wygrał.
pytania w ogóle?
La, la, la.
Bolka.
Próbowałem, wiesz.
Masakra.
Słuchaj, romantic comedy czy science fiction?
Mhm. Science fiction.
No super. I ostatnie, Kraków czy Warszawa?
Kraków.
Kraków. Ej, słuchaj, chłopaki, ostatnie kilka rzeczy. Już mamy lato, jest czas do imprezy. Dzisiaj było Dni Tarnobrzega. Co macie? Gdzie ludzie mogą spotykać was następny raz? Co robicie? Jak macie plan do lata ogólnie? Jest kolejny impreza macie?
Tak, wiesz co, teraz gramy głównie, to jest taki sezon właśnie plenerowy, jakiś powiedzmy zlotowy i tak dalej, więc mamy jakieś tam zloty chyba jeszcze ze dwa
No.
Tak, ale za 2 tygodnie gramy We Wrocławiu, nie?
w tym sezonie. A, tak.
O, też macie, super, super.
Tak, gramy na Custom Konwencie, bardzo fajna impreza, jeżeli się ukaże przed tym
Custom Convent.
No właśnie będzie link tam, bo macie wasze fanpage to i wiem, czy macie pierwsze płyty, czy jest nowy materiał, pracuję, wiem, podzielimy kanczapę, jest,
terminem. Tak, robimy.
Jest nowy materiał i dzisiaj nawet się udało tam zagrać 4 numery z tego nowego materiału, także...
no. I planujecie drugi płytę robić, czy?
Nie na szybkiego w przyszłości.
Nie na szybko, ale w sensie na głowę macie coś
Tak, tak.
Tak.
do robić.
Powoli się robi, wiesz co, popełniliśmy w sumie trochę mały błąd z ostatnią płytą, że daliśmy sobie taki deadline, że ta płyta musi być zrobiona do wtedy i do wtedy.
Na pewno. Oczywiście. Nie.
I tak chyba nie do końca jesteśmy z niej zadowoleni.
Powoli.
Znaczy ja to jestem, ale...
No.
Tak?
Ja dałem z siebie 30%.
Średnio bym powiedział.
30%, dobrze, nie 40%. Także teraz zrobimy to na spokojnie, wiesz, także
No, dokładnie.
Ale w głowie tam coś jest.
naprawdę, co wyjdzie, to wyjdzie, więc
Gdzie jesteście więcej aktywni? Gdzie można, gdzie jest lepsze, czy ludzie oglądać was? Czy na fanpage, czy na YouTubie? Gdzie jesteście na fancie
Fanpage.
Zdecydowanie, no.
link tam, nie?
my jakoś tak strasznie nie prowadzimy bogato tego fanpage'a naszego.
No dowiedzieć więcej, no w sensie, wiesz, po prostu, wiesz, wiem, czy macie
Jesteśmy chyba takim...
Jeśli jakieś tam wydarzenie się ukaże, to od razu tam gdzieś informujemy, albo na fanpage'u i...
kilka klipów na YouTube, macie, no to luks.
No, na YouTubie nie mamy jakoś tam dużo teledysków, bo tylko 2 i to też jakimiś własnymi siłami zmontowane, także...
Dokładnie.
No.
Ale jakie?
Dobrze, boys, nie będę straszać was, bo wiem, czy jest gorąco tu.
Strasznie.
Dzięki, dzięki, boys.
Dzięki wielkie.
Mam ostatnia prośba na międzyczasie, bo proszę podpisać samochód, gdzie chłopaki, bo to będzie
Dzięki wielkie.
Myślałem, że kiełbaskę będziesz
pamiątka.
Ale od wewnątrz?
chciał.
<laughs>
Nie, gdzie chcecie, tu, w środku, gdzie chcecie,
Dobra.
W środku?
wiesz, mam tylko jedna, po prostu, wiesz, Fast Fingers jakiś.
Co ty gadasz?
Boys and girls, thanks very much. Pamiętajcie, wiesz, znaleźć nasz Man In A Panda.
Trzymajcie.
Thanks for watching. Boys are here. Check them out, Fast Fingers. They play hard, they play fast, they play punky rock. But man, they're cool guys, they're nice guys. Chodź tu, check them out. Rock and roll, boys and girls. And we'll see you next time on Man In A Panda.
See ya.
Goodbye.
Hej!
Siema.